Witajcie na moim warsztacie. Dzisiaj dostałem taki specjalnie pod film wyłącznik, rozłącznik, wyzwalacz typu W I S sto amperów, pięćset woltów. Made in Poland. Fajnie wygląda, szkoda, że przebywał on, że tak powiem, na świeżym powietrzu, zatopiony w jakiejś wodzie, więc niestety pod dalszą sprzedaż raczej się nie nada. Ale do filmu i w poszukiwaniu srebra yy, właśnie mam takie plany, żeby pozyskać z niego styczniki ze srebrem. Pytanie, yy, czy w ogóle on będzie miał jakieś fajne styki. No ale żeby się dowiedzieć, musimy zacząć rozbióreczkę. Troszeczkę przyspieszymy filmik, żebyśmy sobie mogli obejrzeć mniej więcej, co tam z niego odzyskamy. Ale widzę, że śruby chodzą yy, dość swobodnie, więc najprawdopodobniej on już tam jakieś próby reanimacji miał. Pytanie, yy, czy te próby nie zakończyły się demontażem jakimś tam w środku? No szkoda by było, żeby się okazało, że on nic tam fajnego nie zawiera. I jeszcze sobie zrobimy jeden myk, bo ja go dostałem, no ale załóżmy, że jesteśmy na złomie i mamy możliwość zakupu takiego stycznika. Ja kupuję po dwa pięćdziesiąt, a taki stycznik, no dość trochę waży. Waży cztery kilo sto dziesięć. No i wychodzi, że ponad dziesięć złotych trzeba by było za niego zapłacić. No zakładając, że byłby dobry i wzięlibyśmy tą odpowiedzialność, że jest dobry na siebie, na pewno moglibyśmy za niego wziąć więcej. Ale dobra. Aha, tutaj jest wszystko skorodowane. Dość dużo odpadu, więc dobrze by było na przykład na złomie pozbyć się tego odpadu, jeżeli jesteśmy w stanie coś takiego zrobić.
Wiem, że Maciek z kanału Osadnik z Odzysku, on różne cudeńka na złomie wyprawia i bierze sobie właściwie to, co chce, więc to jest bardzo fajna sprawa. No ale wiem z opowieści niektórych od Was, że nieraz w ogóle na złomie nie można nic kupić. To co mówić o możliwości zostawiania u nich elementów niepotrzebnych, a zakupu tylko tych dobrych. O, to jest kwestia dogadania, znajomości. Jednak nie był bardzo rozbierany, bo tutaj mamy jedną śrubę zaplombowaną. Ale robimy to siłowo. Dobrze. Troszeczkę przyspieszymy filmu. Ja się ubiorę już na roboczo. A pokażę Wam, co my tutaj mamy. Trochę surowców będzie. Będzie miedź. No i cholera wie co jeszcze. Dobra, lecimy z tematem.
No zobaczcie, wstępnie do czegoś tam się dostaliśmy. Tu będziemy musieli przesegregować się pod względem materiałów. Mosiądz pobiał. Tu już nie, więc musimy to pooddzielać. Co najważniejsze dla mnie, tu są dość duże styki, które są przykręcone, ale jak widzieliście, o, jest po temacie. Teraz sobie tutaj odkręcimy niepotrzebną śrubeczkę. Tu mamy jeszcze taki podkładzik pod tym. No i mamy styki. Czy styki? Nie żelazne, czyli trzeba będzie to opalić. Dobrze się składa akurat, bo jadę na działeczkę. A takie coś zawsze róbmy na wolnej przestrzeni. Czy ten styk jest cały? Tu jest mosiądz. Nie, tu jest, przepraszam, miedź pobielana. I tu jest miedź pobielana, to jest sreberko techniczne. Więc możemy mieć niezły wynik dotyczący srebra. A ja sobie tutaj szybciutko jeszcze wydłubię te elementy. To będzie dłubanina taka młotkowa. Tu mamy też ładny metal, ale niestety już tutaj jest żelazny. Więc troszkę miedzi pobielanej będzie. Będzie sreberko. O, te elementy to są do przesegregowania. One są klejone, nie klejone. Nie klejone, tylko to jest mosiądz pobielany.
Trzeba poodcinać będzie. To też raczej zrobimy na działeczce. Więc co? Może zobaczymy się zaraz przy wypalaniu styków na działce, a ja sobie to szybko ogarnę, a w międzyczasie obejrzę jakiś filmik. No i jesteśmy na działce. Styki tutaj do wypalenia, a to jest do obcięcia. Mosiądz wstępnie już mamy oddzielony. Jeszcze te elementy nie są z mosiądzu. Z tymi stykami jest ciekawa sprawa, gdyż jak się zrobi tak, to one praktycznie odpadają już. Trzeba je wybić, one są na jakiejś śrubie.
Mamy sreberko. No i jesteśmy z powrotem na warsztacie. Zobaczcie, styki opalone. Bardzo ładnie wyglądają. Mamy tutaj miedzi, mosiądzu powielanego, miedzi powielanej, no i stali. Nie będą to jakieś wybitnie duże ilości, więc z doświadczenia własnego wiem, że jeżeli jest możliwość i taki przełącznik, rozłącznik jest sprawny, próbujmy go sprzedawać. Tutaj ustawimy, żeby było widać sumę, ale zaczniemy od stali. Jest kilo sto sześćdziesiąt, po pięćdziesiąt groszy, pięćdziesiąt osiem groszy, Nie znam cen, ale miedź pobielana, wiem, że zwykłą miedzią powiedzmy niech będzie dwadzieścia osiem złotych. Tu jest pięć złotych cztery grosza. Mosiądz pobielany pewnie z osiemnaście złotych. Jest sto siedemdziesiąt pięć gramów. To jest trzy dwadzieścia cztery. To jest osiem osiemdziesiąt sześć. No i takie styki zważymy na wadze laboratoryjnej. No ale tutaj już pokazuję dwadzieścia gramów, ale to jest plus minus. E, więc co do nich za chwilę pobiegnę po wagę i zobaczymy, ile ważą. Na razie mamy osiem osiemdziesiąt sześć. To jest niewielka suma. No tutaj się na srebrze zarabia, zakładając, że dwa pięćdziesiąt za gram, jeżeli byłoby dwadzieścia gramów, to by było około pięćdziesiąt złotych. Ale czy tyle będzie? E, szczerze wątpię, ale taki urobek do kolekcji styków wpadnie dzisiaj. To lecę po wagę i widzimy się za chwilę. No to ważymy sreberko. Będzie ładny wynik. dwadzieścia dwa gramy srebra technicznego. Zakładając, żebyśmy byli na demontażu i dwadzieścia takich rozłączników zdemontowali, mielibyśmy prawie pół kilograma srebra. A dwadzieścia przełączników z jakiejś hali z demontażu to nie jest jakiś wyczyn. Więc warto się pochylić nad tematem. A ja Was co, pozdrawiam serdecznie. Zapraszam Was na, do mnie na Facebooka. Dam Wam link do niego. I na, na aukcję na Allegro, gdzie sprzedaję różnego typu rozłączniki czy znajdki złomowe, których szkoda mi rozbierać, a próbuję dać im drugie życie. Oto są materiały odzyskane. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego. Cześć!